Ciężko cokolwiek powiedzieć w tej chwili, bo no, nagrywając filmik w tamtym tygodniu, nie spodziewałem się, że przyjdzie mi nagrywać w takich okolicznościach, aczkolwiek no jest jak jest i trzeba się z tym zmierzyć, chcąc nie chcąc. Tego zapraszam na taki niedzielnik wojenny. Wszyscy doskonale wiemy, co się stało. Wiemy o tym, że Rosja napadła, bo inaczej tego nie można nazwać, napadła na Ukrainę. W związku z tym, no, Rosja będąc naszym rywalem w barażach o prawo gry na mundialu, no Polska nie chce się na to zgodzić. Polska nie chce, żeby Rosja w ogóle była brana pod uwagę jako jeden z uczestników baraży. Do naszego apelu po no, dość długich negocjacjach i rozmowach przyłączyły się zarówno Czechy, jak i Szwecja, więc kolejne, kolejni członkowie baraży. Na obecną chwilę sprawa wygląda tak, że FIFA nie zgadza się na wykluczenie Rosji z mundialu, z baraży. To jest głupie i idiotyczne, bo trzeba ich wykluczyć, wykluczyć z czego się da, żeby społeczeństwo poczuło konsekwencje swojego władcy i w jakikolwiek sposób się zbuntowało. Chociaż to być może też niewiele da. Sprawa wygląda tak, że FIFA chce, aby Rosja rozgrywała swoje mecze bez hymnu, bez herbu i na neutralnym boisku, co kompletnie mija się z celem. Ale no FIFA jest FIFą i tutaj jeżeli Gianni Infantino jest prezydentem FIFA i przytula się z Putinem przy każdej okazji, no to nie oczekujmy cudów, tak? Nie tylko nato nakłada na Rosję sankcje, bo przyłączyła się do tego i uefa, i wszystkie kluby w Europie, które jakkolwiek mogły pomóc i walczą w jakikolwiek sposób z Rosją. Już nie mówię o tych wszystkich flagach, napisach Stop War, na, o tych koszulkach, o tym, co zrobił Matty Cash, że miał tutaj napisane pozdrowienia dla e, Tomasza Kędziory. Bardzo to są wszystko miłe gesty, ale takie konkretne czyny, no to po pierwsze uefa zrywa współpracę z Gazpromem jako sponsorem Ligi Mistrzów. Nie boją się sprawy w sądzie, nie boją się konsekwencji, wierzą i mają taką wiedzę też, że są w stanie wygrać, nawet jeżeli będzie jakikolwiek proces. Druga sprawa to Schalke i Austria Wiedeń rezygnują z napisu Gazprom na koszulkach, więc co za tym idzie, rezygnują ze sponsoringu przez Schalke swoich klubów. Co ciekawe, jest to bardzo odważny ruch ze strony Austrii Wiedeń, która nie tak dawno jeszcze no, stała przed widmem upadku z powodu właśnie e, różnych tam zawiłości finansowych, a teraz jakby nie zważając na nic odrzucają propo- propozycję, odrzucają współpracę z Gazpromem. Druga sprawa, właśnie jakiś tam dyrektor Gazpromu e, został znaleziony martwy na chodniku w Moskwie, o ile nic nie przekręcam. Także jest No wiecie, jak jest zresztą. UEFA również grozi Spartakowi Moskwa wycofaniem z europejskich pucharów, o ile już nie poszły jakieś tam papiery, że jest wycofany. Więc no, tak jak mówiłem, jeżeli da radę jakkolwiek wykluczyć Rosję ze świata sportu, to są strony i, i organizacje w świecie, które nie wahają się tego zrobić, a są takie organizacje jak FIFA czy F I S, które boją się tego strasznie i kombinują, jak obejść to wykluczenie. Roman Abramowicz w specjalnym oświadczeniu, z racji, że jest Rosjaninem i miałby być wydalony z Londynu, w specjalnym oświadczeniu napisał, poinformował w sumie, że przekazuje część swoich akcji w Chelsea na rzecz funduszu charytatywnego Chelsea, a co za tym idzie, w skład tego funduszu wchodzą zarządcy Chelsea, więc no Abramowicz jakby jest już poza klubem. Czy będzie wnioskował o zwrót tych pieniędzy, o zwrot tych pieniędzy, które wpompował w klub, ciężko mi w tej chwili powiedzieć. No zobaczymy, jak to się potoczy. Fajnie, że się nie opierał i że zrobił to bez żadnych tam problemów. To jest na pewno fajne. To, co potem zrobiła Chelsea, po prostu przemilczę. W czasie gali M M A transmitowali na T V P, w czasie walki Rosjanina dokładnie, wyemitowano te takie paski kontrolne jak u mnie zazwyczaj między newsami i w czasie ich emisji też puszczono po prostu dźwięk apelu nawołującego do bojkotowania i wycofania rosyjskich sportowców z każdej możliwej dyscypliny na świecie. Świat Formuły Pierwszej również sprzeciwia się działaniom wojennym na terenie Ukrainy. I to chyba w najbardziej dotkliwy sposób, bo Grand Prix Rosji po prostu się nie odbędzie. Jeremy Clarkson nawet taki dość y, uszczypliwy sposób napisał do Nikity Mazepina na Twitterze, że nawet jeżeli wystartowałby w Rosji sam, to i tak by przegrał. No typowy Jeremy, ale ma w tym dużo racji i, i fajnie, że, że sportowcy mimo różnych krajów, animozji drużynowych, klubowych potrafią się naprawdę zjednoczyć i to są bardzo ładne obrazki zachowania i fajnie się to ogląda. I na koniec jeszcze taka ciekawostka, że w czasie e, zawodów w Lahti podczas skoków rosyjskich skoczków komentatorzy po prostu milczeli, nie komentowali tego, no co mieli zrobić, zrobili co mogli i też brawa dla nich. No świat, świat, świat sportu mocno się e, jednoczy w tych dniach z Ukrainą, nie tylko sportu zresztą, bo, bo wszyscy. I cóż, no mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu to, co nagram, to już nie będzie dotyczyło tematu wojny, bo uda się jak najszybciej zakończyć, ale jak będzie, no to się okaże na dniach. W tej chwili to po prostu dziękuję za uwagę i trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie.